Pogoda na początek wakacji dopisała, więc postanowiłam wrzucić materiał, w którym poruszam bardzo ważną kwestię, jaką jest bezpieczeństwo. Wiem, kojarzy Wam się to z nudnymi apelami z podstawówki, ale ja postaram się Was nie zanudzić. dwadzieścia jeden milionów. To liczba razy, kiedy operatorzy numeru sto dwanaście podnosili w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku słuchawkę. Ten krótki, trzycyfrowy numer, który poznajemy już w podstawówce, to uniwersalny kod obowiązujący w całej Unii Europejskiej, służący do tego, aby w sytuacjach zagrożenia życia człowieka bardziej kompetentna i przygotowana do takich sytuacji osoba zawiadomiła odpowiednie służby ratunkowe o danym zdarzeniu, przekazując im wszystkie najpotrzebniejsze informacje i pomogła utrzymać stan poszkodowanego w jak najlepszym stanie aż do przyjazdu służb. Często jednak zapominamy, że po drugiej stronie telefonu również siedzi człowiek. Na czym polega praca operatora sto dwanaście? Jak poprawnie podawać informacje operatorowi? Czy rzeczywiście numer sto dwanaście wykorzystywany jest tylko, aby informować o wypadkach? Na te pytania postara odpowiedzieć mój dzisiejszy gość, pani Magdalena, która na co dzień pracuje w Centrum Powiadamiania Ratunkowego i zgodziła się uchylić rąbka tajemnicy swojej pracy. Zapraszam! Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Na samym początku może wytłumaczy Pani, na czym polega praca operatora sto dwanaście?
Więc praca polega na odbieraniu zgłoszeń alarmowych, przekazywaniu informacji do odpowiednich służb. Odbywa się to przez system formatkowy, czyli przez krótkie wiadomości z adresem, z dokładną lokalizacją zdarzenia i z tym, co się wydarzyło. I ewentualnie wiąże się z telefonem do służb. Mam tu na myśli Państwowe Ratownictwo Medyczne, bo tylko medyk przeprowadza wywiad medyczny i decyduje o tym, czy wysyła karetkę.
A jakie cechy powinien mieć taki operator?
Po pierwsze, to musi mieć jeden komunikatywny język, co najmniej.
Mhm.
Czyli sam zawód operatora już w sobie zawiera to, że należy się posługiwać co najmniej jednym obcym językiem i wtedy zakłada przyjmowanie zgłoszeń w języku polskim i jednym obcym. No a tutaj chyba bardziej to, jeśli chodzi o umiejętności, to umiejętność pracy w dużym stresie, elastyczność i szybkie znajdowanie rozwiązań.
A czy aby zostać operatorem sto dwanaście są przeprowadzane jakieś specjalne szkolenia?
Znaczy najpierw jest przeprowadzona kilkustopniowa weryfikacja kandydata. Są testy psychologiczne, czy się nadaje, są testy językowe, jest testy teleinformatyczne, bo się korzysta z kilku modułów. No i szkolenia oczywiście, że są przeprowadzane, jak odbierać zgłoszenia, gdzie je przekazywać.
A jak wyglądają takie testy?
No to to są test, testy, które przeprowadzane są podczas weryfikacji danego kandydata do, na stanowisko pracy. Polegają na, na przykład te informatyczne na bardzo szybkim wprowadzaniu danych. Językowe to rozmowa w obcym języku, przyjmowanie zgłoszeń w obcym języku. Ja akurat miałam okazję przeprowadzać tego typu egzaminy, bo jestem filologiem języka rosyjskiego. A psychologiczne to jakby badają, jak dana osoba reaguje w sytuacjach stresowych.
A czy z tymi telefonami wiążą się jakieś ciekawe historie?
<laughs> Myślę, że tak. Zawsze jest inna historia. Jakby z każdym telefonem, choć są schematy, które się powtarzają. Często jest tak, że w jednym dniu są zawały albo udary, albo zasłabnięcia, zwłaszcza w niedzielę przy okazji kościoła.
Rozumiem. A jakaś taka może najśmieszniejsza historia, jaką miała Pani szansę usłyszeć?
<laughs> Było wiele śmiesznych. Telefony aż stają się legendą. Ostatnio miałam historię z lisem i to bardziej nie chodziło, znaczy telefon sam też był zabawny, bo pan skarżył się, że na jego posesję przychodzi lis. No i w takich wypadkach zawiadamia się pracownika merytorycznego, który jakby odpowiada za zwierzęta, a ten lis podobno jeszcze był wściekły. No i zabawna była sytuacja, jak zrobiłam formatkę jakby na nasz system i napisałam, że zgodnie z postanowieniem nadleśnictwa przychodzi lis. No i, no i po prostu historie z dziwnych telefonów mogą zostać śmiesznie opisane. No jest często trudno. Miałam sytuację na przykład też tam z Rosjaninem, który wyzwaniał do nas w sprawie pomocy drogowej, a my jakby się tymi rzeczami zupełnie nie zajmujemy, tylko sprawy jakby kryminalne na policję albo tego typu tam kradzieże, kolizje i tak dalej. No i tam musiałam przetłumaczyć do rozumu po rosyjsku i się z nim pokłócić, ale zrozumiał, co ma zrobić. To są sytuacje często absurdalne, że ludzie, nie wiem, dzwonią po taksówkę albo pizzę, albo dzieci się bawią. Miałam sytuację, bo uczyłam w szkole swego czasu, to miałam sytuację, że wychowawczyni jednej z klas, dwoje moich uczniów też e, dzwonili na sto dwanaście i sobie robili żarty. To im za karę kazałam robić laurki dla operatorów, które zrobiły furorę <laughs> z przeprosinami. <laughs>
A poza pracą operatora sto dwanaście, która jest na pewno bardzo stresującą pracą, to jak pani się relaksuje?
No to realizuję swoje pasje. Teraz kończę psychologię, sobie studiuję.
Czy w takim razie te studia psychologiczne jakoś tak wpłynęły i pomagają w pracy operatora sto dwanaście?
Myślę, że tak, bo ta praca bardzo się, że tak powiem, wiąże z ludzką psychiką, odpornością na stres i tego, jak się reaguje w sytuacjach granicznych. A tutaj mamy jednak do czynienia z osobami, które doznają wypadków przemocy domowej albo śmierci bliskiej osoby i są bardzo różnie reagują na, na stres. Jedni płaczą, inni zachowują kamienną twarz, mówiąc, że nie wiem, się zabił ktoś z ich rodziny i to jest no, trudne doświadczanie tego i magazynowanie w jakiś sposób trudnych emocji.
Mhm.
Więc psychologia może być bardzo przydatna przy tym.
Powiedziała pani, że w pracy chodzi o to, żeby przekazywać jak najkrótsze informacje z tego, co powie nam osoba, z którą pani rozmawia przez ten telefon. Jak prawidłowo i dobrze przekazać taką informację operatorowi sto dwanaście podczas na przykład wypadku?
No więc najważniejsza jest lokalizacja, czyli jeśli mamy wypadek, należy się zlokalizować, czyli podać trasę, skąd dokąd się jechało. Przy, przy drodze jest słupek, to na górze górna cyfra mniejsza to jest numer drogi, należałoby podać kilometraż, bo to jest dokładne jakby oznaczenie. Jako osoba zgłaszająca też dobrze, żebyśmy się przedstawiali, pomijając to, że w danych abo- abonenta, jeśli osoby dzwonią, to widać, kto dzwoni, bo numery są rejestrowane, ale zasadniczo to najważniejsza jest lokalizacja i co się zdarzyło.
Jeszcze takie dodatkowe pytanko, ponieważ w czasie takich seriali jak, nie wiem, na ratunek sto dwanaście widzimy tak mniej więcej obrazowo, jak wygląda ekran takiego komputera, ale czy rzeczywiście tak to wygląda, albo jak to wygląda? Rzeczywiście rysuje się tam taka mapka z takim punkcikiem, gdzie to jest?
Jest mapka z punkcikiem, ale mapka często nie działa. Znaczy, może nie często, ale czasami nie działa. Nie możemy liczyć na to, że, że ta lokalizacja będzie podana, więc bardzo dużo zależy od zgłaszającego, bo system nie działa doskonale. doskonale. Poza tym ten serial Na ratunek sto dwanaście to jest bardzo beznadziejnym serialem, który mało oddaje pracę operatora i reżysera. Naprawdę trzeba by ukarać za taki serial.
Co jest tam takiego, co tak najbardziej panią gryzie, jak czasami pani spojrzy na to?
No, ten oprócz jakby jasnego absurdu tego serialu i niskiego poziomu merytorycznego, to operator nie, nie przeprowadza wywiadu medycznego. No to jest jakby zasadniczy, który dyskwalifikuje ten serial, nawet by go dalej omawiać.
Rozumiem.
Bardzo Pani dziękuję za poświęcony czas, za rozmowę. Życzę Pani dalszych sukcesów na studiach i w dążeniu do osiągnięcia swojego celu.
No i wzajemnie, moja droga.
Do, zawi- do widzenia.
No dobra. No trzymaj się, na razie.
Tak jak możemy usłyszeć, praca operatora sto dwanaście to bardzo odpowiedzialna praca, która nie wygląda tak, jak pokazywana jest w programach telewizyjnych. Dlatego pamiętajmy, aby działać zgodnie z zaleceniami operatora i prawidłowo podawać wszystkie informacje, czyli zgodne z rozpiską, która właśnie pojawiła się na ekranie Twojego urządzenia. Na dodatek jest to numer, gdzie powinniśmy dzwonić wyłącznie w sytuacji zagrożenia zdrowia lub życia człowieka. Telefony o innej treści nie są mile widziane. To już wszystko na dziś. Z powodu trwających już wakacji życzę Wam, żeby były one udane, a numer sto dwanaście nie był potrzebny. Trzymajcie się, pa!